Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie bliźnięta w horoskopie miesięcznym na styczeń 2024 roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Bliźnięta, styczeń 2024 roku. Jakieś rady, wskazówki dla bliźniąt. Bliźnięta. Ale się będzie działo, kochane bliźnięta. Karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę. Karta cesarza. To jest partner docelowy, głowa rodziny, wybranek serca, ukochany, mąż, ojciec naszych dzieci. Taka osoba pojawia się albo uaktywnia swoje działania względem Was w styczniu. Ale również to Wy możecie być widziane przez kogoś jako partner docelowy. Super. Co Wam może poprzeszkadzać? Karta diabła, ósemka mieczy. Mogą być jakieś uzależnienia, nałogi, toksyczne relacje, toksyczne kwestie, blokady energetyczne, stany lękowe, depresyjne, poczucie pustki. I przez to możecie po prostu nie dać rady iść do przodu. To wszystko, co Was ściąga w dół, nie pozwala iść do przodu. Radzę naprawdę podjąć terapię, to jest bardzo korzystne, ale możecie równocześnie stosować techniki relaksacyjne, mindfulness, jogę, medytację, żeby troszkę uspokoić nerwy, uspokoić emocje. Karta rady, karta śmierci. Pozwólcie sobie na wewnętrzną transformację. Transformację swojego wnętrza, swojego życia, swoich nawyków, coś, co po prostu musi się zadziać. Pozwólcie sobie na to. To, co nieuniknione i wynik, dziewiątka mieczy, czwórka kielichów. No nieuniknione jest to, że będziecie pokonywać te wszystkie trudności, blokady, to, co ściąga Was w dół, nie pozwala iść do przodu, będzie do pokonania. Dacie radę. Czwórka kielichów mówi o tym, żebyście dostrzegały to, co macie pod noskiem. Należy nie tylko patrzeć, ale przede wszystkim widzieć, dostrzegać to, co się dzieje wokół Was, dostrzegać swoją wartość, wartość swoich działań, wartość ludzi wokół. No i król buław. Będziecie osobą temperamentu, charyzmatyczną, która się nie boi wyzwań, która odważnie idzie po swoje. Ale również taka osoba może się w Waszym życiu pojawić albo uaktywnić swoje działania względem Was właśnie pod koniec stycznia. Bardzo często to jest osoba z przeszłości, ale praktycznie zawsze to jest osoba, która się bardzo mocno podoba. Ale również to Wy możecie się bardzo, bardzo spodobać komuś innemu. Także super. Dziękuję Wam serdecznie. Trzymam kciuki, życzę fantastycznego stycznia. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.